Pojedziesz do domu i przebierzesz się. Zamknięte buty, rajstopy, spódnica za kolana. Nie lubię się powtarzać.
I dasz się namówić na rejs po Wiśle?
To co, u ciebie czy u mnie?
Może bym ci opowiedział coś o sobie.
Proponują dwieście czterdzieści tysięcy rocznie.
Złotych.
Dolarów.
To może chodźmy gdzieś to oblać.
Odejdź tam, gdzie chcesz, niech na zawsze
Nie mogę uwierzyć, jak mogłaś zachować się tak nieprofesjonalnie.
będzie tak jak dawniej.
Cześć.
Żałujesz?
Chcę zapamiętać cię, tak jak dobry sen. Dzisiaj proszę, nie budź mnie. Teraz ty jesteś tu, wiem, jakich użyć słów. Nigdy nie mów nigdy już.
Nie dzwonisz do mnie, dobra?